No co za wspaniały wieczór. Witam panie, jestem waszym kelnerem, oto menu. Wow, jest tego tak dużo. Poproszę tę pizzę. Mmm, pizza jest zbyt nudna. Wow, ale ta czekoladowa pizza jest w sam raz. Poproszę pizzę czekoladową. Co? Zamówiłaś pizzę czekoladową? Ja też taką mogłam zamówić. Ale nie zamówiłaś. Proszę, oto wasze pizze. Dla ciebie zwykła, dla ciebie czekoladowa. Wow, Mia, twoja pizza jest taka apetyczna. Możemy się zamienić? Nie? No to nie. Spróbuję mojej. Moja jest taka zwyczajna. Nawet nie chcę jej jeść. Pizza Mii musi być naprawdę dobra, jest taka słodka. To prawda, moja pizza jest niesamowita, jest taka pyszna. Normalnie palce lizać. Nie będę jadła mojej. Ups, przepraszam. Mia, nie wytrzymam. Daj mi swoją pizzę, chcę jej spróbować. Oddawaj, jest moja! Eli, to nie fair! Ja zamówiłam pizzę czekoladową, a ty zwykłą. O nie! Upuściłaś moją pizzę! Auć! O nie, spadła mi na głowę! Koniec tego! Zepsułaś całą ucztę! Dziewczyny, ogłaszam.